Ania, DNA biznesu. Czy DNA miało wprowadzić medycynę w biznes?
Dobre pytanie. Czemu nie?
<laughs> To po co DNA w biznesie?
A po to, żeby łatwiej rozumieć siebie jako człowieka, który pomaga innym ludziom, po to, żeby łatwiej odczytywać pacjenta, jego potrzeby, po to, żeby rozumieć, że nie wszyscy, którzy podnoszą głos, są gburami, po to, żeby rozumieć, że jak ktoś czegoś nie mówi, to nie dlatego, że nie wie, tylko dlatego, że potrzebuje dostać od specjalisty, od autorytetu informację. To, że jak pacjent ryczy, to nie jest histerykiem, tylko po prostu jest wrażliwy, jest mu przykro, bo to wszystko DNA po prostu.
Czyli dla własnego zrozumienia.
Dla własnego zrozumienia, dla zrozumienia innych ludzi. Tak jak zawsze powtarzam, jeśli dwoje robi to samo, to jeszcze nie jest to samo.
Wiesz co, kiedyś powiedziałaś, i to chyba było na szkoleniu, że każdy z nas codziennie sprzedaje.
Mhm.
Coś sprzedaje. To wiesz, ciekawe, bo w medycynie nie ma tak sprzedaży, ale jak się tak głębiej zastanowić, to wiesz, ona jest. Co może sprzedawać lekarz?
Bardzo dużo rzeczy. Swoją wiedzę i to, że pacjent uwierzy, że to, co lekarz mówi, jest dla niego dobre. Bo zobacz, jak wielu pacjentów idzie do lekarza po poradę, po informację, a potem wychodzą i tak robią swoje, bo mówią, nie, ten doktor tam się nie zna, mi to nie zadziała. W kontekście czy jakiejś tam rekomendacji, czy już nie mówię o preparatach, o lekarstwach. Druga taka, myślę, bardzo ważna rzecz to też kwestia jakby przyglądnięcia się całemu obszarowi różnorodności pacjenckiej. Pacjent przychodzi w jakimś celu do lekarza. Czasami wcale nie przychodzi po leczenie. Czasami przychodzi po to, żeby się wygadać komuś, kto się na tym zna. Pewnie tego doświadczasz, bo mniemam, że taką osobą jesteś, która tylko po prostu chce jakby też czasami chcesz pomóc.
Nie tylko pigułka, nie? Tylko czasami rozmową.
Tak, nie tylko pigułka.
Mhm.
Dokładnie tak, więc to myślę, że to jest tak. A pytanie przypomnisz?
Słuchaj, pytanie to już nam poleciało, bo my jesteśmy w zupełnie innym punkcie.
Tak.
Powiem ci tak, słowo sprzedaż generalnie mierzi ludzi.
Mhm. Tak.
Sprzedaż i medycyna budzi podejrzliwość.
Mhm.
A jak jeszcze postawisz lekarza i dołożysz słowo sprzedaje, wiesz, jest w ogóle taki zapis. Jest taki zapis, który mówi, że lekarzom nie wolno sprzedawać.
Mhm.
Ja na przykład nie mogę sprzedawać leków, nie mogę sprzedawać szczepionek, nie powinnam takich rzeczy robić, bo ja nie prowadzę sklepu i powinnam zalecać coś pacjentowi, ale nie może być tak, że ja mu zalecam i od razu wyciągam i jeszcze tam 5,50 i jeszcze za tą paczuszkę, nie?
Mhm. Mhm. Okej.
Dlatego u lekarzy słowo sprzedaż budzi taką troszeczkę niechęć. A ty właśnie odczarowałeś słowo sprzedaż, bo mówisz, że lekarz może sprzedać pacjentowi
Mhm.
Nawet nie to, że poradę, ale może mu sprzedać pomysł, korzyść, ideę, może mu sprzedać, dlaczego jego leczenie na przykład nadciśnienia tętniczego jest dla niego takie ważne. Ja mu sprzedam leczenie nadciśnienia tętniczego, a czy to on te leki wykupi? No to będzie zależało, czy on w ogóle mi zaufał.
To już tam inna historia.
Ja ci powiem, że kiedy zdecydowałam się założyć własną praktykę, musiałam stanąć w szeregi z przedsiębiorcami. Jeszcze kiedyś pamiętam, teraz przedsiębiorca to jest dla mnie takie dosyć oswojone słowo, ale kiedyś na przedsiębiorców mówiło się biznesmeni.
Prywaciarze.
Prywaciarze. A postaw jeszcze biznes i medycyna, albo więcej, lekarz biznesmen. Z czym ci się to kojarzy? Dramat jakiś w ogóle.
Mhm.
Mnie to w ogóle, no wiesz co, brzydziło mnie to słowo, bo jak ja mam się ustawić w tym samym szeregu? Na biznesie się kompletnie nie znam. Być przedsiębiorcą to są jakieś pity, city, w ogóle nie wiadomo co, w ogóle kompletnie nie mam o tym pojęcia. I dlaczego ja muszę to zrobić? Ja chcę po prostu leczyć ludzi na własnych zasadach, troszeczkę inaczej. No ale musiałam to zrobić, bo inaczej nie mogłabym mieć tej własnej prywatnej praktyki.
Mhm.
I teraz zobacz, mamy DNA biznesu, słowo, które stworzyłaś. No to DNA, niech to będzie słowem medycznym, a zamiast biznes wstaw medycynę.
Mhm.
Będziesz miała DNA medycyny.
Mhm.
I tam, gdzie te zasady, o których mówisz, dotyczących biznesu, one tak naprawdę dotyczą też medycyny.
Absolutnie, bo medycyna to też jeden z odłamów w cudzysłowie biznesu.
Tak można na to spojrzeć, nie?
Absolutnie. Poza tym notabene tego sprzedawania, wiedza, rozwiązanie, kompetencja to są elementy, które prowadzą do wiarygodności. Czyli jeżeli ja, wychodząc z gabinetu lekarskiego, dostaję rozwiązanie, które powoduje, że ja się lepiej czuję, patrz, wyleczam, to dla mnie ta osoba jest wiarygodna. A jeśli jest wiarygodna, jest godna zaufania. I w tym momencie ten człowiek tym wszystkim, co zrobił, co powiedział, co mi dał, spowodował, że ja mu ufam. Czy można o tym mówić sprzedaż?
No właśnie, czy można o tym mówić sprzedaż? Ja ci powiem, jestem na takim stanowisku, w ogóle to jest mój taki ulubiony pogląd, że każdy, absolutnie każdy zasługuje na lekarza, do którego ma zaufanie. Czyli jeżeli do tego nie masz zaufania, to nie musisz do niego iść. Jakby wybierz sobie tego, któremu naprawdę zaufasz. I teraz wyobraź sobie, że jest ten twój zaufany, ten jeden, ten, z którym wiesz, że się dogadasz. Mówiąc w kuluarach będzie on zielono-czerwony.
<laughs> Okej.
<laughs> Ale wiesz, do kogo idziesz. Jakby świadomie go wybierasz, bo wiesz, że ty się z nim na pewno dogadasz.
Mhm, dokładnie.
Nie? I super by było, gdybyś mogła sobie takiego lekarza znaleźć. Wybierasz, idziesz i wiesz, że masz zaufanie. A on wie, że ty przyszłaś, jakby dogadaliście się na jakimś takim dodatkowym poziomie. I zobacz, co teraz się stanie.
Mhm, mhm.
Jeżeli przyjdziesz do kogoś, kto jest bardzo kompetentny, niesamowicie merytoryczny, który sypie ci faktami jak z rękawa, a pojęć medycznych używa takich, że nawet ja o nich nie słyszałam. Kto chłodno na ciebie spojrzy i po wypunktowaniu ci listy, co masz zrobić, czujesz się po prostu taka mała Głupia?
Głupia. Mhm.
<laughs> Dziękuję. I wiesz, że dostałaś najbardziej merytoryczną poradę, którą mogłabyś w encyklopedii znaleźć, a nie byłaby tak skonstruowana jak ta. Ale zabrakło czegoś.
Co więcej, której nie wykorzystam.
I której nie wykorzystasz. No dlaczego nie wykorzystasz?
Bo nie zaufałam, bo nie rozumiałam, bo to nie było dla mnie, dostosowane do mnie, bo tak naprawdę ktoś mnie nie zapytał, czego ja potrzebuję. To jest dokładnie to, co ty mówisz, jeżeli chodzi o sprzedaż, tak? Znowu wracamy do słowa sprzedaż. Jest takie wyniki badań, że w ogóle słowo sprzedawca jest bardzo źle postrzegane. 86% polskich konsumentów uważa, że sprzedawca to jest osoba, której nie można ufać, która ma skłonność do manipulacji i która nie zna się na tym, co robi, nie zna swojego produktu i swojej usługi.
No właśnie.
I teraz jeżeli mówimy o sprzedaży w medycynie, to automatycznie znowu, a to jest ten lekarz, co sprzedaje. Kurczę, jeżeli on swoimi kompetencjami, swoją wiedzą, swoją rekomendacją jest w stanie zwrócić ci zdrowie i życie, to przepraszam bardzo, ale to nie kupisz. Kupujemy dzisiaj wszystko. Kurczę, kupujemy chrzest swojego dziecka, komunię swojego dziecka, kupujemy wszystkie inne produkty i zgadzamy, kupujemy energię, płacimy pensje ministerialne i tak dalej. I to wszystko jest w porządku, tak? Ale w sytuacji, w której ja nie jestem lekarzem, więc jakby w ogóle to mnie nie dotyczy. Natomiast uważam, że to jest nie okej, kiedy uważa się, że lekarz jest tylko skoncentrowany na kasie, że tylko sprzedaje. No to wyucz się tyle lat, miej tą wiedzę, miej te kompetencje. Tak?
Mhm.
Weź tą rekomendację. Myślę, że kluczowe jest to, żeby chyba branża medyczna, szeroko pojęta medycyna jakby rozumiała też różnorodność ludzką. Bo to, co ty powiedziałaś, ten lekarz, który gdzieś tam sypie pojęciami, rzuca faktami, jest przy tym chłodny, zdystansowany i on trafi na jednego z pacjentów i ten pacjent powie, o super, najbardziej merytoryczny człowiek, do którego poszłam. Ale dla mnie na przykład, jeżeli ja nie poczuję tam ciepła, zainteresowania się mną, odrobiny takiego ludzkiego podejścia.
Nie dowiesz się, że w zasadzie już kilkoro takich jak ty to wyleczył.
Dokładnie, że to nie jest coś takiego, że proszę się nie martwić, Pani Aniu, miałem już takich pacjentów wielu, spokojnie poradzimy sobie z tym.
Niezwykłego. Tak.
To co mi po tych wszystkich medycznych sformułowaniach, skoro ja potrzebuję zupełnie czegoś innego? Albo ktoś, kto powie, no spokojnie, będziemy teraz przez najbliższe 3 lata robić cały ten proces i już za 3 lata zauważy pani i pan pierwsze zmiany.
Pierwsze zmiany, nie?
Kurczę, są przecież pacjenci, którzy wchodzą tam po to, żeby dostać złotą pigułkę, tak, jak Neo, tam niebieską czy czerwoną i po prostu, żeby świat się zmienił. Więc świadomość tego, że pacjent pacjentowi nierówny, tak samo jak lekarz lekarzowi nierówny. Wiesz więcej na ten temat, masz lepsze rezultaty.
Super. I teraz w moim idealnym świecie wiesz, jak się dzieje, że ten pacjent spotyka się z tym lekarzem, nadają na tym samym kolorze tęczy, po czym oni się mogą odnaleźć.
Mhm.
Dobrze by było, gdyby wszyscy mieli wpływ. Ja sobie tak wyobrażam, czasami Stworzyłam kiedyś taką krótką opowiastkę o trzech gabinetach lekarskich, ale wymyśl jedną z nich. Wyobraź sobie, że trafiasz do SOR-u, nie? Szpitalny oddział ratunkowy, gdzie ja się spodziewam, że będzie pracował lekarz, który szybko podejmuje decyzję. Od razu idzie konkretnie istotę rzeczy, to pierwsze co, wyłuskuje istotę rzeczy.
No tak, jak sama nazwa mówi.
2-3 minuty, rozumiesz, on wszystko wie, specjalnie się nie wdaje z pacjentem w dyskusję, nie roztacza przed nim tak, tak, rozumiem w ogóle wszystko, tylko on najpierw musi zadziałać, uratować, a potem to on sobie będzie rozmawiał.
Oczywiście.
Nie będzie też się zastanawiał, czy procedura A, B, C kwalifikuje go do D, E czy F, tylko po prostu działa.
Naturalne.
I taki lekarz jest idealnym lekarzem w tym miejscu. Gdyby on trochę wcześniej się dowiedział, że taki jest i by świadomie poszedł do tego miejsca, a nie zabijał się w psychiatrii, gdzie musi siedzieć i kiwać. Tak, rozumiem, oczywiście tutaj jestem pełen empatii.
No.
No, dokładnie, nie?
Tak.
No, ja sobie jestem w stanie wyobrazić wypalenie zawodowe szybciej niż on.
Oczywiście.
A teraz trafia pacjent. Pacjent nie wybrał sobie SOR-u, bo prawdopodobnie, nie wiem, z wypadku przyjechał. Trafia na tego lekarza. Może to być taki pacjent, który właśnie wymaga tego współczucia, tego wszystkiego, ale nie dostanie, bo trafił na SOR do lekarza, który musi być w tym swoim miejscu. Super by było, gdyby on zaopatrzony w SOR-ze wychodzi potem już troszeczkę ze zdrowia i wpada pod skrzydła tego, który jest w stanie z nim porozmawiać, że teraz to się skupimy, że co teraz najważniejszego, jak tam pana bliscy na tą sytuację i tak dalej, i troszeczkę skrócimy dystans.
Dokładnie.
Byłoby rewelacyjnie w takim idealnym moim świecie, gdyby oni się właśnie mogli podobierać.
Oj, tak.
I teraz ja kiedyś już opowiadałam o tym, że są trzy kolory pacjentów. Że pacjenci ci, którzy muszą mieć dużo i dużo ludzi wokół siebie, ci, którzy są konkretni, ta złota pigułka.
Tak.
Nie? Szybki efekt musi być. Jedna pigułka, od razu ma być rezultat.
Tak.
I ci pacjenci, którzy z badaniami naukowymi wchodzą do gabinetu, bo muszą o tym podyskutować. No ale są tak samo trzy kolory lekarzy.
Tak.
I właśnie o to chodzi, że lekarze też nie wiedzą, jaki mają kolor. A to by im troszeczkę pomogło, bo jeżeli widzą, że przychodzą do nich pacjenci właśnie tacy merytoryczni, to on, mając swoją świadomość tego, jaki jest, może się dostosować.
Tak.
A na końcu w tym wszystkim jest porada lekarska. A dla mnie, wiesz co, porada lekarska to jest nic innego jak usługa, którą może w cudzysłowie sprzedać.
Mhm. Mhm.
Bo nie jest to klasyczna sprzedaż, że paragon, faktura, sprzedałem panu usługę, tylko sprzedać poradę w ten sposób, że przekonałam tego pacjenta do tego, że w ten sposób będzie miał swoją korzyść.
Mhm. No tak.
Ja go przekonałam, że tą drogą on wróci do zdrowia.
Mhm. Tak. I on wykupi w cudzysłowie tą przysłowiową receptę, czyli podąży tą ścieżką. Pełna zgoda, tym bardziej, że wszystko jest mega oparte o genetykę. Tak, to nie jest, tutaj sobie mówimy kolorami, tak, ale tak naprawdę to jest nasz mózg. Kiedy na MBA-u lekarskim, na jednej z uczelni, gdzie wykładamy, Pokazujemy tą wiedzę, to na początku jest dużo dystansu.
Skróty. Tak jest.
Ja przyznam sama, że kiedy siedziałam przed grupą lekarzy, profesorów, osób, które dla mnie są wielkimi autorytetami, ja im tutaj tłumaczę o tych mózgach, jak to działa, że jesteśmy różnymi typami lekarzy, pacjentów i tak dalej. I potem to otwieranie się i takie wielkie wow, kurczę, to ja już teraz rozumiem, czemu tamta pacjentka mi się tak zryczała i wyszła mi z gabinetu. A ta dlaczego, nie wiem, na mnie z twarzą wyskoczyła, przecież ja nic nie zrobiłem, nakrzyczała.
Nakrzyczała, nie?
A tamten w ogóle nic nie mówił.
Mhm.
Tak, oczywiście pewnego rodzaju skróty myślowe tutaj robimy teraz, tak? Natomiast...
Robimy skróty myślowe, bo chcemy jakby to zobrazować. Wiesz, nie jest trudno w medycynie, gdzie w ogóle przychodzisz na dzień dobry z dużym ładunkiem pewnego stresu, bo idziesz, bo coś ci się dzieje, plus do tego grają emocje i jeszcze trafiasz jako czerwono na przykład na niebieskiego lekarza, to te konflikty się eskalują, a dzisiaj już eskalacji, agresji, konfliktów w medycynie to już naprawdę nam więcej nie potrzeba.
Dokładnie. Absolutnie.
Ale myślę, że to jest jeden z takich sposobów dowiedzieć się o tym DNA, no to żeby trochę rozładować tą całą atmosferę, tą otoczkę, to wszystko.
Absolutnie.
Szczególnie, że wiesz, pacjenci wychodzą na dzień dobry, też mają sporo oczekiwań, ale mają sporo niewiedzy. Nie wiedzą, jak funkcjonuje system. Nie wiedzą o tym, czego mogą się spodziewać. Zakładają, że niczego, więc się boją. Jak się boją, to im jeszcze agresja eskaluje. Czerwony z agresją to jest po prostu dla mnie pacjent koszmar, ale też wiem, że on jest czerwony, jak sobie z nim poradzić. Kluczowe dla mnie dopasowanie lekarza, pacjenta i usługi, podszyte taką świadomością, że w medycynie trzeba się umieć poruszać. W tym systemie opieki zdrowotnej też trzeba się umieć poruszać. I tak samo jak w biznesie, w tym poruszaniu się pomaga na przykład znajomość twojej biostruktury, znajomość osobowości, tak w medycynie, tak samo jak w biznesie, to po prostu pomoże.
Tak, tym bardziej, że <laughs> nie kończyłam studiów medycznych, mogę się tylko domyślać z relacji z tobą i relacji z innymi lekarzami, że raczej nie uczy się zbyt głęboko tego typu elementów, a gdyby, tak sobie próbuję wyobrazić, gdyby lekarz właśnie zrozumiał, że troszeczkę więcej empatii, nawet jakiej za dużo nie mam, może spowodować, że ten człowiek jeszcze bardziej mi się otworzy i jeszcze do czegoś się przyzna, co może zmienić cały proces leczenia. Wiesz, jest tak dużo wstydliwych tematów w leczeniu, o których pacjenci boją się mówić. Dopiero jak się wszystko już sypie totalnie, to dopiero wtedy, kurczę, no dobra, to jeszcze się przyznam, że jeszcze to się wydarzyło. A to jeszcze może powiem, że to też tak też miewam.
Mhm.
To jest ciekawe w ogóle, że bardziej wierzymy Wikipedii i opisom przypadków różnych w internecie, niż temu, co słyszymy od człowieka, który jest ekspertem w tej materii, prawda? A znowu wracamy do tego samego tematu. Dlaczego nie wierzymy? Dlatego, że nie ma wiarygodności, bo ten ktoś z nami rozmawia w taki, a nie inny sposób. Jak nie ma wiarygodności, nie ma zaufania. Więc kurczę, Wikipedia, no bardziej ufam, bo ileś tam tysięcy odsłon.
Tak jest.
Tak? Albo na tym blogu, albo na tym jakimś tam materiale. O, tyle ludzi dało lajka. To jest godne zaufania.
Mhm. Plus podszyte to wszystko lękiem, bo przecież nie do końca wiem, czy u mnie tak będzie, więc boję się tych najgorszych scenariuszy.
Absolutnie, no.
A z kolei jeśli chodzi o lekarzy, To oni za chwilę ci powiedzą, że to się tak naprawdę nie sprawdzi, bo po pierwsze, to na pewno kosztuje pieniądze. Po drugie, na pewno kosztuje to dużo czasu. A po trzecie, to nikt tego nie uczy, no widocznie to nie trzeba się tego uczyć.
Tak.
I czekaj, dojdę do mojego ulubionego cytatu.
Okej.
<laughs> Mówimy, ode mnie to nie zależy, bo gdyby zależało, to bym coś zmienił.
Amen.
Właśnie, ja zmieniłam.
Czyli można.
Można, trzeba.
Za dużo tutaj już po prostu nie dodam. Myślę, że to jest tak, że każdy z nas potrzebuje doświadczyć na własnej skórze i są rzeczy, które też gdzieś na poziomie uwierzenia wydawało mi się dziwne. Dopiero wtedy, kiedy doświadczysz, wiesz. Na poziomie logicznym pewne rzeczy są parametryzacyjne, tak? Możesz sparametryzować, policzyć cyfrą i tak dalej. I ja zawsze powtarzam, kiedy z moim mężem rozmawiam na różne tematy i on mówi, ale to jest nielogiczne. Ja mówię, ale to jest uczuciowe, bo ja tego doświadczyłam. A jeżeli doświadczyłam i wiem, że mi się to sprawdza, no to trudno ze mną dyskutować, tak jak z tobą, bo ty doświadczyłaś i wiesz, przełożyłaś na swoją pracę, twoje DNA w medycynie działa, tak, funkcjonuje i po prostu wszystko.
Tak, ja musiałam to najpierw zrozumieć logicznie, potem dałam sobie szansę spróbować, więc w tej chwili mam wiedzę plus doświadczenie z tego tytułu. I powiem Ci, że sama sobie życzę bardzo, żeby takiej świadomości w branży medycznej było bardzo dużo, bo jakoś tak jestem o tym przekonana, że te fale agresji, hejtu, które mają w słowie walczymy z hejtem, a przecież słowo walka już jest trochę agresywne, nie?
Tak.
Ja bym chciała, żeby to się rozładowało właśnie w inny sposób. I ja mam taki pomysł, żeby pomagać lekarzom w poruszaniu się w tym systemie opieki zdrowotnej w taki sposób, żeby nie musieli się wypalać jak ten niedopasowany lekarz. I też, żeby trochę rozładowali tego ze strony od pacjentów, żeby pacjentom trochę rozładowali.
A to zmieni wszystko.
No i taka właśnie moja skromna misja w tym wszystkim.
Jedno ogniwo.
<laughs>
Cudowna misja, jak to niektórzy mówią, jeżeli w całym systemie zmieni swoje działanie tylko jedno ogniwo, to zmienia się cały system. Więc wystarczy, że my jako pacjenci będziemy bardziej świadomi i wy jako lekarze będziecie bardziej świadomi i zmiana tego jednego elementu zmienia cały system działania w tym krwioobiegu, jeżeli tak to można określić. Tak to działa.
No więc to zadanie zabieram ze sobą i idę działać. To dziękuję.
Dziękuję. Działaj.